Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witajcie. Ja oczywiście jestem hincul i dzisiaj, tak jak Wam obiecałem, mamy rozwiązanie giveawaya albo ogłoszenie zwycięzców, jak wolicie. Tak więc, żeby nie przedłużać, bo oczywiście zaczęło nam się już lato, zaczęły nam się wakacje, pewnie nie macie zbytnio czasu, tak więc nie chcę długo tutaj Was trzymać i chciałbym jak najszybciej ogłosić zwycięzców i Wam oczywiście podziękować za to, że wzięliście udział. Co do nagród, nagrody będą przyznane prawdopodobnie pod koniec miesiąca, ewentualnie na samym początku. Z tego co wiem, Wargaming obecnie jest na weekendowej imprezie, czyli Tankfeście w Anglii i nie wiem, czy wszyscy tam polecieli, czy tylko ta część, która powinna polecić, trudno mi powiedzieć. W każdym razie, słuchajcie, te nagrody będą przyznane, tak jak powiedziałem, na koniec miesiąca, ewentualnie na samym początku. Jeżeli byłyby jakiekolwiek problemy, dajcie znać. I jeszcze raz dziękuję bardzo, bardzo Wam wszystkim za uczestnictwo w tym giveawayu. A teraz nie przeciągam, nie przedłużam, ogłaszam zwycięzców. I tutaj jeszcze dodam dwóch zwycięzców, którzy brali udział w mojej zabawie urodzinowej. Oczywiście chciałem również podziękować Wam wszystkim za życzenia, które pozostawiliście w komentarzach. Tak więc zaczynając, pierwszy zwycięzca, akurat tutaj kolega, który uczestniczył w zabawie urodzinowej na streamie, jest to Ciacho, wygrywa te boostery do Sreberka. Drugi kolega wygrywa siedem dni konta premium i jest to kolega Mike. A teraz przechodzimy już do tych, którzy zostali wylosowani właśnie z YouTube'a. Tak więc pierwszy zwycięzca, który zdobywa kamo, permanentne kamo dla pojazdów, jest kolega Jarek Szy. Gratulacje. Drugi zwycięzca i tutaj mamy trzy karty. Pierwsza niebieska, Tindirindirindin, ryż dmuchany, zdobywa niebieską kartę. Kartę o kolorze ciemnym zdobywa Katowicek, gratulacje, katowicek kropka p l. I trzecia karta czerwona wędruje do Julia dwadzieścia kropka p l. Gratki dla wszystkich. I mamy znowu siedem dni konta premium, które trafiają do Pawła Brody, gratki. I mamy teraz dwa pojazdy. Pojazdy premium ósmego poziomu. Pierwszy z nich jest to Centurion Huntsman, trafia do kolegi Tiger osiemdziesiąt trzy gratki. I ostatni pojazd, który trafia do kolegi Portal Paradox, jest to M czterdzieści osiem A dwa Patton. Tak więc takie nagrody, tacy zwycięzcy. Jeszcze raz gratulacje, a Wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Nagrody na koniec miesiąca, ewentualnie na początku. Dajcie znać, jeżeli mielibyście jakiekolwiek problemy. Te nagrody przyznaje firma Wargaming, za które chciałem bardzo serdecznie podziękować, a Was wszystkich, którzy akurat nie znaleźli się w tym gronie zwycięzców, zapraszam do już kolejnego giveawaya na samym początku miesiąca lipca. Miłych wakacji, oczywiście będziemy słyszeli się podczas live'ów, zapraszam serdecznie, kto wie, może już nawet dzisiaj. Z mojej strony to wszystko, dzięki, miłego dnia, miłych wakacji dla wszystkich, trzymajcie się, hej!